To jest Brandsit Audio. Słuchasz publikacji pod tytułem OpenAI zbliża się do Google Cloud. Niecodzienny sojusz w cieniu wyścigu AI. W świecie sztucznej inteligencji, gdzie napięcia między gigantami technologii są normą, zbliżenie OpenAI i Google Cloud wygląda jak rozejm na froncie wojny o przyszłość AI. Według informacji Reutersa, OpenAI zawarło umowę z Google na korzystanie z jego infrastruktury chmurowej. Oficjalnie żadna ze stron nie potwierdza porozumienia, ale według źródeł do podpisania doszło już kilka tygodni temu. To ruch zaskakujący z kilku powodów. Po pierwsze, OpenAI i Google, w szczególności Google DeepMind, konkurują o palmę pierwszeństwa w rozwoju generatywnej AI. Po drugie, OpenAI od lat pozostaje w strategicznej relacji z Microsoftem, który zainwestował w firmę ponad 13 miliardów dolarów i zapewnia jej zasoby obliczeniowe w ramach Azure. Jednak dynamiczny rozwój modeli językowych GPT i rosnące zapotrzebowanie na moce obliczeniowe zmuszają OpenAI do szukania nowych źródeł mocy, dosłownie. Microsoft boryka się z ograniczoną dostępnością infrastruktury, a rynek AI nie znosi przestojów. W efekcie OpenAI otwiera się na poligamię infrastrukturalną, sięgając po zasoby konkurencji. Dla Google Cloud to nie tylko prestiżowe zwycięstwo, ale i praktyczny krok w kierunku otwarcia się na zewnętrznych klientów AI. Firma już wcześniej udostępniła swoje chipy TPU partnerom takim jak Anthropic czy Apple, a umowa z OpenAI wpisuje się w strategię dywersyfikacji przychodów i wzmocnienia pozycji w walce o dominację w chmurze AI. Microsoft, mimo że oficjalnie nie komentuje sytuacji, może uznać ten ruch za strategiczne ostrzeżenie. Próby zacieśnienia więzi z OpenAI, w tym promowanie partnerstwa z Oracle jako bezpiecznej alternatywy, nie przyniosły oczekiwanych rezultatów. Z perspektywy rynku oznacza to jedno: infrastruktura AI staje się towarem deficytowym, a gracze muszą elastycznie dostosowywać strategię, by utrzymać tempo rozwoju. Google, zamiast rywalizować z OpenAI na każdym froncie, zdecydowało się na pragmatyczne podejście. A OpenAI, choć teoretycznie lojalne wobec Microsoftu, wybiera wydajność ponad deklarację.